Hej, dzieciaki, spójrzcie uważnie, co tutaj widzimy? Kosmos, tory, morze i łąkę. Po czym jeździ pociąg? Brawo! Pociąg jeździ po torach. Zobaczcie te miejsca. Budowa, tunel, niebo i las. A teraz pytanie, gdzie możemy spotkać betoniarkę? Oczywiście, betoniarka pracuje na budowie. Zobaczcie te miejsca. Lotnisko, pole, przystanek i las. Gdzie jeździ autobus? Autobus jeździ po drodze i zatrzymuje się na przystankach. A co my tutaj mamy? Jest plaża, plac zabaw, pokój i pożar. A teraz zagadka. W którym z tych miejsc straż pożarna ma najwięcej pracy? Brawo! Straż pożarna jedzie tam, gdzie wybuchł pożar, by ratować ludzi i gasić ogień. To jest warsztat. Czy wiesz, co to za pojazd?
To jest ambulans, inaczej karetka pogotowia. Jest to specjalny pojazd, który szybko jedzie, gdy ktoś potrzebuje pomocy. W środku są ratownicy, którzy pomagają chorym i poszkodowanym. Czy wiesz, co to za pojazd? To jest wóz strażacki. Ten czerwony pojazd pędzi, gdy gdzieś wybuchnie pożar. Ma długą drabinę i duże węże do gaszenia ognia. W środku jadą dzielni strażacy gotowi nieść pomoc. O, a co my tutaj mamy? Przyjrzyjmy się uważnie. Miasto, wieś, góry i wesołe miasteczko. A teraz czas na zagadkę. Gdzie jeździ tramwaj? Brawo! Tramwaj jeździ po mieście, po specjalnych torach na ulicy. Spójrzcie, jakie ciekawe miejsca właśnie się pokazały. Mamy tutaj park, kort tenisowy, budowę i lotnisko. A teraz zagadka. W których z tych miejsc pracuje koparka? Tak jest! Koparka pracuje na budowie. Kopie dziury, przenosi ziemię i pomaga budować.
Zobaczmy, jakie obrazki pojawiły się na ekranie. Mamy pole, supermarket, przystanek autobusowy i fabrykę. A teraz zagadka. Gdzie pracuje traktor? Brawo! Traktor pracuje na wsi. Pomaga rolnikom na polach i wozi siano. Co się nam tutaj pojawiło? Szpital, pokoik dziecięcy, kino i pole namiotowe. A teraz zagadka. Dokąd spieszy ambulans, żeby pomóc chorym? Tak jest! Ambulans jedzie do szpitala, żeby ratować zdrowie i życie. Zobacz, ile tu pojazdów. Czy potrafisz je wszystkie nazwać? Sprawdźmy razem. To jest samochód wyścigowy. Ten pojazd jeździ bardzo szybko po torze wyścigowym. To jest rower. Ma dwa kółka i pedały, które trzeba kręcić nogami. Można nim jeździć po parku albo na ścieżce rowerowej. To jest ambulans. Gdy ktoś potrzebuje pomocy, jedzie z włączoną syreną. W środku są ratownicy, którzy dbają o zdrowie ludzi. To jest autobus. Zatrzymuje się na przystankach, żeby zabrać pasażerów. Wozi dzieci do szkoły i ludzi do pracy. To jest wywrotka. Ma wielką skrzynię, która podnosi się i wysypuje ładunek. Wozi piasek, kamienie i ziemię na budowę.
To jest skuter. Jest mniejszy niż motor i jeździ po mieście. To jest motor. Jedzie bardzo szybko i słychać go z daleka. To jest straż pożarna. Strażacy gaszą ogień wodą z długich węży. To jest traktor. Pracuje na wsi, ciągnie ciężkie przyczepy po polu. Ma wielkie koła i porusza się powoli. To jest hulajnoga. Jeździ się na niej, odpychając nogą od ziemi. To świetna zabawa na podwórku lub chodniku. To jest samochód. To pojazd, którym rodzina jeździ na zakupy lub wycieczki. Ma bagażnik, fotele i pasy bezpieczeństwa. To jest ciężarówka. Jest bardzo duża i przewozi różne towary. Jeździ po miastach i autostradach przez całą Polskę.